W Radłowie otwarto nowoczesny, całoroczny kort tenisowy z zapleczem sanitarno-szatniowym oraz niezbędną infrastrukturą techniczną. Obiekt powstał przy miejscowej szkole podstawowej dzięki dofinansowaniu ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Sportowa Polska. Otwarcie tego imponującego obiektu to świetne wieści dla wszystkich pasjonatów tenisa z Radłowa oraz ziemi tarnowskiej. Teraz mieszkańcy będą mogli szlifować swoje umiejętności bez względu na warunki pogodowe i porę roku.
Marzenia się spełniają, tak jak dzisiaj tutaj w Radłowie widać, że to marzenie naprawdę się spełniło. Macie przepiękny kort, gdzie będziecie mogli rozwijać swoje talenty, abyście w przyszłości byli Igą Świątek, Agnieszką Radwańską, Urszulą Radwańską. Tego z całego serca Państwu życzę. Właściwie dzieciom życzę, a Państwu rodzicom wytrwałości, wytrwałości w tym, żeby te dzieci, Wasze dzieci mogły rzeczywiście przez tą drogę kariery liczyć na wasze wsparcie. Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, Panie Pośle, tak naprawdę powiem uczciwie, że nie byłoby tej sali, tej hali tak naprawdę, gdyby nie naprawdę wytrwałość pana posła Wiesława Krajewskiego. Niejednokrotnie, tak jest, brawo. Niejednokrotnie w Ministerstwie Sportu z Wiesławem, ponieważ ja też jestem posłem, znamy się już kilkanaście dobrych lat, więc przegadaliśmy niejednokrotnie, niejedną godzinę na temat, no właśnie, inwestycji sportowych tutaj w okręgu tarnowskim, w powiecie tarnowskim, w gminie Radłów.
Imponujący obiekt, no, budzi dumę tutaj pewnie tych, którzy się przyczynili do tej inwestycji. Także panie burmistrzu, bardzo gratuluję samorządowi miasta i gminy Radłów, że jednak zdecydowaliście pomimo różnych na pewno jeszcze innych potrzeb, które służą bezpieczeństwu, komfortowi normalnego funkcjonowania mieszkańców, zdecydowaliście się na taki przepiękny obiekt sportowy, który będzie z pewnością służył przez długie, długie lata. Można powiedzieć, że takiego obiektu imponującego, jeśli chodzi o tenis ziemny, tutaj w naszej Małopolsce Wschodniej nie ma. Tutaj jedyny w pobliżu jest w Tarnowie, od kilku lat tam funkcjonuje, ale tu w takich małych miejscowościach takiego pięknego obiektu nie ma. Myślę, że to będzie duma inwestycji sportowej tutaj dla naszego regionu. Ale szanowni Państwo, oprócz tego, że samorząd gminy, miasta i gminy Radłów zdecydował się na Asygnatę środków finansowych z własnego budżetu, to nie udałoby się tego zrobić bez wsparcia tutaj obecnego wśród nas pana ministra Jacka Osucha. Bardzo serdecznie z tego miejsca tutaj panu ministrowi, pełnomocnikowi rządu do spraw infrastruktury sportowej bardzo dziękuję, że jest takim przyjacielem Małopolski Wschodniej.
Chcemy pokazać, że z takiej małej miejscowości mogą wywodzić się też wielcy mistrzowie, ale przede wszystkim zagospodarowanie czasu wolnego. Dziś komercyjne wypożyczanie kortu to jest około 140-100 zł za godzinę. My udostępniamy dzieciom, młodzieży za darmo i to jest tego podstawa. Wartość całego to 1 650 000, z tego połowa, czyli 825 tysięcy z dofinansowania Ministerstwa Kultury i Sportu, reszta to wkład samorządu gminnego. Na dzień dzisiejszy uważamy to, co widzimy, że w dobrym czasie jeszcze zrealizowana i mam nadzieję, że inni też samorządowcy wezmą przykład, a z tego tytułu, że przyjechali tutaj, żeby to zobaczyć, że tak będzie.
Zainteresowanie jest spore. Na dzień dzisiejszy mam 4 grupy treningowe, jeżeli chodzi o dzieci. Grupy maluchów od wieku 6 lat praktycznie do 12. I dorośli powoli też pojawiają się, umawiają się na zajęcia, na takie troszeczkę systematyczne szkolenie.